Hej, ogólnie dzisiaj będziemy robić ogólnie takie wecy jak nowa mapa, nowa takie wecy 1v1 tego typu. Jak wy to znajdziecie na mapie, ogólnie na takich wecach, to znaczy się bardzo cieszyć i wam pokażę jakiś cheat. Na mojej mapie ogólnie są jakieś cheaty, wszystko. Więc będziecie musieli dodać, będziecie musieli ją testować. I jakbyście mogli, to byście, nie wiem, zapraszali do znajomych, co nie? I byście się pytali, czy możecie coś zrobić, ja bym się zgodził. Co mi chodzi, żebyście zrobili, czy nie? Przycisk chwytowania, tak jak się da się wchodzić, to wierzcie. Czy wszystko chwytuje. Bo ja tylko mam gotowe, wszystkie cheaty, wszystko. I'm with you. Then leave me. To chyba nie działa. To ja mam wszystko. No i wchodzimy sobie w tryb ten. Aktywny. I leave me, I leave you. Then leave me. Bo będą się odcinki w innych gier na PS-ie, na przykład w piłkę nową, w Rocket League. Chociaż nie wiadomo. I leave you. I jeśli udaje się zrobić tego live'a, bo będę mógł trafnąć na żywo, to bym nagrywała live'a. Na moim telefonie na live'a, czy nie? Leave me. I patrzcie, tak jesteśmy tutaj, ale laguje gra mi. Tak, wyspa wpadki. Nie wiem, co to jest wyspa wpadki, ale mamy tutaj wyspa pustkowia. Ustawiamy portal. Tak. Tylko jak zrobię bum, bum. O tak robimy, laguje. A, okej, tak. Dobra. Okay. To jest moja mapa, co nie? 1v1 mapa. No i w tej mapie chodzi dokładnie o to, jak normalny 1v1. Ale mogę wam pokazać cheaty, jakbyście nie wiedzieli, co nie?
To nie działa ogólnie, więc to nic. Coś mi się w ogóle zepsuło chyba. O nie chcę. Tak to. Ogólnie to nie działa. Ale mam tutaj takie coś jak ten portal i ten. To nie? Ten portal mogę wam pokazać. Działa tak. Lecicie na dół i macie wszystko zepsute. Czyli serduszko wypada, ale jak widzicie hamburger tego, to macie takie coś. I wtedy mówię, że szybko biegać. To bardzo dobry teammate, a to nie końcowy HP. I macie tutaj takie zajebiste bronie, na przykład jak to, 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 to. Czyli darmo. Bardzo szybkość i nawet jak pójdziecie tutaj, nie? To helikopter. Czy nie? A wcale na właśnie osobiście. Zbudujecie tutaj. Jest trochę tutaj na górę. Widzicie taki mieczyk. To jest po prostu zabawa. A jak ten? To po prostu wszystko jest, mapa jest, tak, jest jeden hak, bez haków, jak to na każdych łamach. I najlepiej jest to, na każdy może edytować swoje te, co nie wiem, to będzie naprawdę bardzo trudny. Trudny. I go nie tylko to najlepsze na hita. No i ogólnie. No hita. No i hitowiec, proszę. Dawaj mój nick, wam pokazuję mój nick. No macie mój nick ogólnie, co nie? No, five. Jak mówiłem, tutaj macie mój nick. Tutaj, co nie? Tu macie mój nick. Dawajcie mnie, co nie? Skin aura. Ja dodaję, to nie? Potem będziemy mogli sobie pogadać, o czym chcecie coś tam porobić. Czy to chcecie zrobić, czy tamto, czy tamto, tamto. No i to. I będziemy mogli sobie robić mapy. No to nara. Pa.